Cześć, witajcie na tym kanale. Jeśli tutaj zajrzeliście, to widocznie interesuje Was praca z chmurą A W S. Jest wiele poradników dla początkujących i pewnie nie jeden z nich widzieliście albo przeczytaliście, ale zazwyczaj zahaczają one jedynie o totalne podstawy. To trochę jak nauka w szkole podstawowej. Niby coś się wie, ale potem traci się czas na odkłamywanie albo przyswajanie nowych faktów. Dlatego ja chcę zrobić coś, co na każdym kroku zagłębi się nieco bardziej w szczegóły, tak aby pokazać Wam, na co warto zwracać uwagę już na początku, jakich błędów unikać albo jak uniknąć problemów, które mogą potem rzutować na kolejne etapy projektu. W swoich materiałach będę przechodził przez kolejne usługi oferowane przez A W S, aby pokazać ich praktyczne zastosowanie. Jednak to nie będzie żaden konkretny projekt, więc czasami problemy mogą się wydawać absurdalne. Niemniej postaram się ułożyć etapy tak, aby kolejno wprowadzać nowe rzeczy. A na pierwszy ogień pójdzie już samo zakładanie konta w chmurze Amazona. Brzmi to błaho, ale już nawet na tym etapie warto zwrócić uwagę na pewne rzeczy. A może przede wszystkim na tym etapie, w końcu mówimy o samym początku. I tutaj zatrzymamy się już przy pierwszym kroku, czyli podawaniu adresu e-mail. Otóż pracując z A W S-em prędzej czy później będziemy potrzebować większej ilości kont. Takie rozdzielenie pomiędzy kontami to najwyższy poziom separacji zasobów. Zazwyczaj wykorzystuje się osobne konto na produkcję, osobne do testowania, osobne dla środowisk deweloperskich. Jeżeli pracujemy z kilkoma projektami, to każdy z nich będzie miał taki zestaw kont. Jeżeli mamy kilku klientów, to każdy z nich będzie miał osobne konta. My na razie ograniczymy się do jednego, ale opcje są praktycznie tylko dwie. Albo za chwilę stwierdzicie, że A W S nie jest dla Was, a wtedy przygoda szybko się skończy i nieważne jakiego adresu tutaj użyjecie, albo będziecie ją kontynuować i rozwijać swój projekt, a wtedy prędzej czy później będziecie potrzebować tych kont więcej. W przypadku większości prowajderów skrzynek pocztowych istnieje możliwość wykorzystywania wielu aliasów dla e, tego samego adresu e-mail, na przykład przez podanie sufiksu po znaku plus, dzięki czemu możemy wykorzystywać wiele adresów do tej samej skrzynki, tworząc nowe e, konta A W S. Ale z dalszym etapem wypełniania tych e, formularzy muszę Was zostawić samych. Jeśli chodzi o kwestię podawania sw-, danych swojej karty kredytowej, to nie martwcie się, większość usług A W S posiada tak zwany free tier, czyli możliwość korzystania za darmo w pewnym ograniczonym stopniu i my z takich usług będziemy na początku korzystać, więc odbywać się to będzie bezkosztowo, ale dane karty i tak musimy podać.
Mając dostęp do naszego konta A W S, logujemy się na nie jako root, czyli z najwyższym możliwym poziomem dostępu. Podobnie jak w wielu innych systemach, ten poziom dostępu powinien być wykorzystany jedynie do podstawowego skonfigurowania środowiska i utworzenia sobie osobnego konta użytkownika. Bardzo często dostęp do roota określa się mianem Break Glass Access w nawiązaniu do sytuacji, gdzie tylko w wyjątkowych okolicznościach można zbić szybkę. Dostęp do roota potrzebny jest nam tak naprawdę tylko w sytuacjach awaryjnych, jak na przykład odzyskiwanie dostępu, albo przy operacjach, które mają wpływ na całe konto A W S, jak chociażby jego pełne zamknięcie. Do wszystkiego innego powinniśmy korzystać z naszego konta użytkownika, które utworzymy za chwilę. Najpierw jednak upewnimy się, że nasze konto roota jest odpowiednio zabezpieczone, ustawiając weryfikację dwuetapową. Kolejną rzeczą, jaką zrobimy, jest udostępnienie danych o płatnościach z poziomu I A M. Tę kwestię omówię dokładnie za chwilę. Ostatnim, co zrobimy z poziomu roota, to utworzenie dla siebie konta użytkownika, abyśmy kolejne rzeczy mogli już robić za jego pośrednictwem. Do zarządzania użytkownikami i ich uprawnieniami służy usługa I A M, czyli Identity and Access Management. To właśnie po to była nam potrzebna opcja, którą przed chwilą włączyliśmy. Nawet przy nadaniu, e, praw administratora, bez tej opcji rzeczy związane z płatnościami nie byłyby dostępne dla użytkowników I A M. Warto dodać, że usługa ta jest kompletnie bezpłatna, nie płacimy za stworzonych użytkowników, grupy czy klucze dostępu, więc możemy zarządzać uprawnieniami na naszym koncie wedle uznania. Uprawnienia można użytkownikom przypisywać bezpośrednio, jednak może być to problematyczne. Wyobraźcie sobie, że macie zespół składający się z kilku osób i musicie im wszystkim jednocześnie dodać albo odjąć jakieś uprawnienia. Możemy to robić dla każdego po kolei, licząc, że nikogo nie pominiemy, ale wygodniej jest w tym celu skorzystać z grup użytkowników. Zatem teraz stwórzmy sobie grupę dla użytkowników, którym chcemy przypisać pełny dostęp administratora. Teraz możemy stworzyć dla siebie użytkownika i przypisać go do grupy, co nada mu jednocześnie uprawnienia, a następnie wylogować się z naszego roota i zacząć korzystać z nowo utworzonego konta. Podobnie jak konto roota, konta użytkowników również zabezpieczamy weryfikacją dwuetapową.
W samej konsoli możemy zmienić schemat kolorów, wybrać usługi, które chcemy mieć zawsze pod ręką, aby pojawiały się na pasku skrótów u góry, a także region, w którym chcemy pracować. Ja wybiorę Irlandię. Przed wyborem regionu warto zapoznać się z dostępnością usług, na których chcemy oprzeć nasze rozwiązanie, ich ceną, ponieważ ta może różnić się pomiędzy regionami, oraz sprawdzić, czy w ogóle możemy z danego regionu korzystać. Nasz klient może na przykład nie móc przetwarzać danych w konkretnym kraju. Ostatnim, co warto zrobić już na początku, to zainstalować A W S C L I, czyli narzędzie umożliwiające interakcję z chmurą A W S z poziomu linii poleceń. A W S to po prostu zestaw usług sieciowych oferujących swoją funkcjonalność przez A P I. Nawet konsola webowa, z której dzisiaj korzystaliśmy, jest po prostu interfejsem użytkownika zbudowanym na tym A P I. Na tym polega siła chmury, nie tylko A W S. Możemy z niej korzystać z poziomu języka programowania czy właśnie linii poleceń. W ten sposób możemy integrować usługi tak jak chcemy i często zarządzać praktycznie całym projektem z poziomu kodu. Samo narzędzie A W S C L I po prostu pobieramy ze strony A W S a. A następnie musimy wygenerować sobie klucz dostępu, którym będziemy się posługiwać. I tutaj małe wyjaśnienie dla dociekliwych. Tak, korzystanie z takich stałych kluczy dostępu nie jest najlepszą opcją, ale pozbędziemy się tego w przyszłości. W większych organizacjach dostępem do kont steruje się zazwyczaj z centralnego konta A W S albo w ogóle z zewnątrz, na przykład przez Active Directory, ale my zaczniemy od tworzenia użytkowników bezpośrednio w I A M. Jak widzicie, już przy samym zakładaniu konta warto zwrócić uwagę na pierwsze kroki, aby nie musieć potem wracać do początku. Dlatego nawet na tym etapie warto poświęcić chwilę i zagłębić się w temat. Właśnie na takie szczegóły i dobre praktyki, które nie zawsze zawierają się w absolutnych podstawach, będę chciał zwracać Waszą uwagę, żeby nawet po zrobieniu czegoś dla zabawy mieć już jakieś solidne podstawy. A na razie to tyle i do zobaczenia niebawem.